Zadanie 15.1 czerwiec CKE 2025. W ciągu arytmetycznym AN określonym dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej od 1 dane są wyrazy a1 równe 52 oraz a25 równe 2. Różnica ciągu AN jest równa i 4 odpowiedzi mamy do wyboru. W zadaniu mamy wyznaczyć różnicę ciągu, no ale różnicę ciągu oznaczamy małą literką R jak różnica. I wykorzystamy do tego wzór ogólny ciągu arytmetycznego. Znajdziemy go w tablicach matematycznych na stronie numer 9. I od razu wzór sobie tutaj przepiszę. AN jest równe A1 dodać i w nawiasie n odjąć 1 i razy R. Ponieważ znamy tak wyraz pierwszy i wyraz 25, to rozpiszemy wyraz 25, pierwszego nigdy nie rozpisujemy. Więc podkładamy pod wzór A25 jest równe A1 dodać i w miejsce n podkładamy 25 zgodnie ze wzorem, odjąć 1, zamykamy nawias razy r. No i teraz podkładamy to, co mamy z treści zadania, czyli w miejsce A25 podkładamy 2, jest równe, w miejsce A1 podkładamy 52, dodać, wykonujemy tu działanie, to jest równe 24r. No i powstało nam równanie z jedną niewiadomą, właśnie z tą niewiadomą, której poszukujemy, czyli z różnicą, rozwiązujemy. Tak jak zwykłe równanie, czyli 52 przerzucamy na lewo ze zmianą znaku, będzie 2 odjąć 52 równa się 24r. Gdy odejmiemy, to uzyskamy minus 50 równa się 24r. No i dzielimy przez 24. Pamiętamy, że dzielimy przez 24 minus 50, nie da się tego podzielić, więc zapisujemy w postaci ułamka minus 25 24 równa się r. No i można to jeszcze uprościć przez 2. 50 przez 2 to jest 25, ale nie gubimy minusa. Minus 25 i 24 przez 2 to jest 12 równa się r. I to jest nasza odpowiedź i taka sama znajduje się w odpowiedzi A. Zaznaczamy i zadanie kończymy.